Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku jesteśmy w trybie adwersarza Sumo trzy, runda pierwsza. Wow, ale był odlot. Spróbujmy to wygrać. No to gonimy kolegę, chyba że się mu pojedzie naprzeciw. No to jest taka przepychanka. Ja cię! Jak tak można było zrobić? Ja się pytam, jak? Przecież to jest śmieszne. Nie no, to jest śmieszne. Ale to jeszcze nie koniec. Spróbujemy dalej. Runda druga. Tryb adwersarza Sumo trzy. To jest jeszcze do wygrania. Mam nadzieję. Dobra, pan to wypadło.
Dobra. Udało się wygrać. Bez większego problemu, tym razem. No to mamy jeden jeden. Runda trzecia, tryb adwersarza, sumo trzy. I znowu jest przewaga przeciwnika. Od samego początku tak naprawdę. Od pierwszej rundy. No to co, próbujemy. No. Okej, okej, to jeszcze nie koniec. Dobrze, dobrze. Jest dobrze. Dobra, to ja pojadę od tej strony. Co ty robisz? Dobra, o mały włos, o mały włos. Ja cię, ale tak, na krawędzi, w sumie na krawędzi. Jest nas dwóch, to mamy trochę przewagi, nie? Ja cię... Dobra, ale dzięki temu powinniśmy wygrać. To znaczy nie dzięki temu, że spadłem, tylko dzięki temu, że... No nie, naprawdę. Myślałem, że on go też wypchnie. Dobra, on stąd wyjedzie jeszcze. Dobra, nie jest aż tak źle.
Ale to komicznie wygląda. Ja cię. Ale to było mistrzowskie. Dobrze, dwa jeden. Wygrywamy to. Wygrywamy to. Runda trzecia? Nie, runda czwarta. Tryb adwersarza Sumo trzy. Przeciwnik w przewadze. Ale mamy szansę, cały czas mamy szansę. Okej, trzeba pomóc koledze, bo go troszkę... Upsasa. Delikatny problem. Gdzie jest pan to? Trzeba zacząć od najsłabszych. Dobra, jeden mniej. Jakby tak troszkę pomyśleli, to by mnie zaatakowali z dwóch stron. Właśnie chyba pomyśleli. No i znowu to samo. Ajajaj.
Cóż, ale pan to wyeliminowany przynajmniej. No i jest na razie dwa dwa. Próbujemy dalej. Runda piąta, tryb adwersarza Sumo trzy. Spróbujmy to jakoś załatwić. Dobra, jeden mniej. Teraz zajmijmy się tym drugim kolegą. Pięknie to było. Genialne. <laughs> Ach, zatrzymał mnie ten komin. Super! Trzecia runda wygrana. Yeah! Tak trzymać. Już niedużo do końca. Ostatnia runda. Próbujmy, próbujmy, a wygramy. Jest trzy przeciwko dwóm. Runda szósta, tryb adwersarza Sumo trzy. Wróg w natarciu, z tego co widzę. No to koniec! To było epickie.
Rozgrywka zwycięzcy. No i na to czekałem. Super. Cały czas y, było nas dwóch przeciwko trzem, więc podwójna radość. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!